Radio 90.
Muzyka wybrana dla ciebie.
www.radio90.pl.
Dróżka profesora Libury, to jest właśnie ta droga. Co tu powinno się zmienić?
Na pewno odnowić, na pewno tutaj to wyremontować. Centrum miasta u nas to jest tylko rynek, tak? I droga Focus Plaza. Natomiast reszta pozostawia wiele do życzenia.
Przychodzicie tutaj często?
No bo w szkole.
No bo to jest fajnie, cicho i można sobie przejść, siąść. Fajnie by były jakieś napisy tutaj na tych ścianach, żeby to fajnie wyglądało, jak się tu idzie.
Jakieś ławki oczywiście, żeby nie siedzieć na schodach.
Lubi pani tędy chodzić?
Cały czas tędy chodzę. Mam bliżej do domu.
Czy to miejsce wygląda tak, jak powinno wyglądać?
Nie. Jest ciemno, po prostu szukamy schodów po ścianie. No nie powinno tak wyglądać na takie piękne miasto Rybnik, które twierdzą, że jest najbogatszym i najpiękniejszym miastem w Polsce. Przede wszystkim odnowić to. Odnowiona cegła. Pięknie to wygląda. No na pewno nie te pokrzywy, tylko przede wszystkim jakiś fajny taki skwerek, czy jakieś tam kwiatki posadzić, no.
Radio 90.
Muzyka wybrana dla ciebie.
www.radio90.pl.